Witam w następnym moim filmie. W tym materiale przedstawię ładowarkę mikroprocesorową firmy WM Motor. Jest to chiński produkt oczywiście, ale dobrej jakości, który jest wart uwagi. Cena nie jest wysoka, bo koszt około 120 zł. U mnie na te ładowarki jest 24 miesiące gwarancji. Od czego zacząć? Może zacznę od tego, <clears throat> że ładowarka jest ładowarką uniwersalną, którą możemy ładować akumulatory motocyklowe, skuterowe, samochodowe. Możemy odmrażać akumulator. Jest service mode, gdzie automatycznie ładowarka mikroprocesorowa rozpoznaje, że nasz akumulator jest uszkodzony i naprawia go automatycznie, że tak mogę powiedzieć. Są również ładowarki na rynku dostępne, które też naprawiają akumulatory, odsiarczają, ale koszt takiej ładowarki jest od 2,5 tysiąca złotych wzwyż, nawet do 3000, nawet 4. Też są dostępne, wiadomo, są to firmy dominujące na rynku, ale wiadomo, wszystko na kieszeń każdego człowieka. Dlaczego zdecydowałem się na prezentację tej ładowarki? Oczywiście wiadomo, chodzi tutaj o reklamę. Nasz sklep prowadzi sprzedaż takich ładowarek. Jak już wcześniej powiedziałem, cena około 120 zł. Mamy tutaj parametry ładowarki, więc tak, w stanie w opcji naprawiania akumulatorów, to jest w impulsach 20 V i 2 ampery, 0,2 ampera, przepraszam. Ładowanie motocyklowych akumulatorów od 0,8 ampera do 14 amperów. Samochodowe, wolne ładowanie, przepraszam, ładowanie w temperaturze niskiej, to znaczy odmrażanie, to mamy przeciek 3,3 ampera i potem jeszcze 3,5 ampera do samochodowych akumulatorów. Ładowarka ładuje akumulatory w przedziale od 4 amperogodzin do 90 amperogodzin, więc diesla też możemy śmiało ładować. Co ta ładowarka potrafi? Fajna ładowarka, ponieważ ma już pełen zestaw zabezpieczeń przeciwzwarciowych, przeciwprzepięciowych. Ładowarka ma system zabezpieczający, który rozpoznaje, że podłączyliśmy odwrotnie bieguny ładowania. Jeśli podłączymy odwrotnie bieguny ładowania, tutaj ta ładowarka powinna nam zasygnalizować to, ale ona nam nie będzie ładowała, ponieważ jak wcześniej wspomniałem, podłączyłem odwrotnie bieguny, więc ładowarka sygnalizuje, że coś jest nie tak. Wiadomo, że każdy człowiek jest inteligentny powiedzmy, i zorientuje się, że coś zrobił nie tędy, prawda? Akumulator mamy naładowany praktycznie jest, ale jego poziom naładowania jest niezbyt. Ładowarka ma fajną opcję, ponieważ tak jak wszystkie większość, przepraszam, mikroprocesorowych ładowarek, mikroprocesorowych, nieelektronicznych zaznaczam, bo ładowarka, która jest czasem zwykłym zasilaczem impulsowym, nie posiada automatycznej regulacji prądu ładowania. To znaczy, że nie ma systemu, który rozpoznaje nam ten prąd ładowania. Spróbujemy troszeczkę ten akumulator rozładować, bo to jest akumulator, który przyniósł mi klient do naładowania. Nie wiem, jego nie przekonuje zakup ładowarki, ponieważ łatwiej mu przynieść do mnie do serwisu, żebym mu to naładował co roku. Jak widzimy, żarówka przestaje świecić. Możemy nawet zmierzyć w tym momencie sobie testerem naładowania, sprawdzić poziom naładowania akumulatora. On już nam sygnalizuje, że napięcie spadło dosyć znacznie, ponieważ świeci już na czerwono, prawda? Nie wiem, czy tutaj widać. Odłączę tą żarówkę. Teraz będzie widać, że świeci nam tester na czerwono. Zbliżę do kamery. Proszę, akumulator jest... O, już się troszeczkę pobudził sam automatycznie. Możemy również sprawdzić miernikiem napięcie, które aktualnie mamy w tym akumulatorze, żeby wiedzieć co i jak. Jak już wcześniej w innych filmach mówiłem, publikuję te filmy i będę publikował te filmy, ponieważ ludzie nie potrafią obsługiwać takich rzeczy. Nie potrafią obsługiwać takich rzeczy i jeśli coś już nie działa, to znaczy, że to jest szajs, bo to jest chińskie. Ładowarka oczywiście jest produkcji chińskiej, jak wcześniej powiedziałem, akumulator również, ale dobrej klasy. To jest akumulator firmy MotorQ, który sprzedajemy już od 7 lat. Reklamacji może miałem 4 na te akumulatory, a większość reklamacji, które są oczywiście nieuznane przez producenta, bo każdy akumulator zakupiony u nas jest wysyłany do producenta. Jest to zła eksploatacja, ładowanie nieodpowiednim prądem, używanie nieodpowiednich ładowarek czy prostowników. Jak widzimy, 12,5 V ten akumulator w tej chwili ma, ale prąd jego jest znacznie niższy. Podłączymy żarówkę, zobaczymy, jaki spadek będziemy mieli. Spada nam już do 12,3 i tak dalej, i tak dalej, aż do momentu tam rozładowania. Jak widzimy, poniżej 12,5 V, jeśli mamy, pali nam się czerwona żarówka. Dobra, może podłączę ładowarkę do akumulatora, czy akumulator do ładowarki, jak tam chcecie. To możecie sobie sami potem już uznać. Ładowarka nie uruchamia się automatycznie, tylko należy włączyć tryb ładowania. W tym momencie możemy włączyć tryb ładowania do akumulatorów motocyklowych, ponieważ ładujemy akumulator motocyklowy oraz skuterowy. To jest akumulator o pojemności 7 Ah i napięciu znamionowym 12 V.
To jest ładowarka, jak już wcześniej powiedziałem, która ładuje akumulatory od 4 do 90 Ah. Bardzo dobry produkt, sprawdzony. Ładowarka, którą teraz prezentuję, jest używana w moim serwisie już od 3 lat i jeszcze nie uległa uszkodzeniu. Więc mogę śmiało powiedzieć i z pełną odpowiedzialnością, że jest to dobry produkt produkcji chińskiej. Nasza firma na te ładowarki daje 12 miesięcy gwarancji. Dodatkowo do ładowarki mamy opcję rozłączania konektorka, do którego podłączamy albo konektorki do akumulatora, albo konektorki z oczkami, których teraz nie mam i po prostu nie pokażę. Podłączamy na stałe do akumulatora samochodowego i do motocyklowego. Są dwie pary. Po każdym odłączeniu akumulatora od ładowarki musimy znowu włączyć tryb ładowania, do jakiego pojazdu akumulator chcemy ładować. Więc w tym wypadku mamy motocyklówkę, ładujemy motocyklowy. Możemy oczywiście przełączyć na samochodowy, ale to po chwilowym odłączeniu. Na samochodowy, gdzie automatycznie nam się wyłączy ładowarka, ponieważ prąd ładowany, który ona podaje, jest za wysoki. Mikroprocesor odczytuje, że ten prąd jest za wysoki i może zniszczyć akumulator, więc nie pozwala naładować tego akumulatora wyższym prądem niż zalecany dla tego akumulatora. Jeśli akumulator mamy uszkodzony, rozładowany do zera, czy prąd, napięcie minimalne akumulatora wynosi, nie wiem, 2 V, pół volta, a ładowarka automatycznie przełącza się w tryb serwisowy. Świeci lub miga ta tutaj kontrolka z kluczem. Ładowarka impulsowo naprawia ten akumulator napięciem 20 V i na przemian przełączając plus z minusem, żeby próbować odsiarczyć akumulator, bo też takie rzeczy ta ładowarka robi. Więc tak, co mogę więcej powiedzieć? Ładowarka, tak jak powiedziałem wcześniej, posiada zabezpieczenia antyzwarciowe, przeciwprzepięciowe. No oczywiście najważniejsze, że dla ludzi o ciężkim ustosunkowaniu się do takich rzeczy, że to tak nazwę, jest informacja po zamianie biegunów, że coś jest nie tak. Po to mamy kolory, żeby ewentualnie rozpoznać. Ze zwykłym prostownikiem by to już nie przeszło, <laughs> wiadomo, czym by się to skończyło. Wybuchem prostownika, jeśli nasz dziadek, a dziadkowie szczególnie mają takie tendencje, bo miałem swój prostownik, on jest najlepszy i zamiast bezpiecznika na przykład wartości 5 amperów mamy włożony gwóźdź. Jak włożymy gwóźdź i podłączymy taki akumulator odwrotnie, mamy jeden wybuch, pożar albo <laughs> fajerwerki, diody po prostu, albo układ prostowniczy w tym prostowniku po prostu leci. Myślę, że to wszystko. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, zapraszam do pisania pod filmem swoich pytań, zadawanie pytań. Proszę o zadawanie pytań, jakichś sugestii i tak dalej, i tak dalej.
Jeśli jakieś problemy techniczne natury elektronicznej, elektrycznej w pojazdach, motocyklach, skuterach, i w skuterach i wkładach z układami zasilania wtryskiem paliwowym, chętnie odpowiem na te pytania, postaram się pomóc. Zapraszam na naszą stronę sklep-części.pl. Tam znajdziecie takie ładowarki, znajdziecie akcesoria, części motocyklowe oraz skuterowe i do quadów wszystkich marek. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam.